Dzień dobry. Dziś o normalnej porze jest siedemnasta czterdzieści pięć, a ja postanowiłem wybrać się nad pewne jezioro, które już wstępnie Wam opisywałem na mojej stronie na Facebooku, Wodny Kanał, a mianowicie będzie to jezioro Mój. Jedno z tak zwanych, jak ja to nazywam, tercetów gierłowskich. A dlaczego i jaka historia się z nim wiąże, ponieważ jest to historycznie bardzo niespokojny region i bardzo niespokojne jezioro, to już dowiecie się na wodzie. Także do zobaczenia. Sprzęt spakowany. No to suniemy. I dzień dobry ponownie, ale już na wodzie. Oszczędzę Wam tych wszystkich takiego pokazywania, jak deskę rozkładam, jak generalnie woduję ją. No to już wszystko mieliście w poprzednim odcinku z wyprawy na kanale Mazurskim. Dziś jezioro Mój, tak jak wcześniej już wspomniałem na ujęciu wstępnym, i skupię się jedynie, plus kilka jeszcze ujęć może pod koniec filmu, jakichś różnych takich eksperymentalnych. Ale chciałem się skupić na otoczeniu tego jeziora, ponieważ jest to bardzo niespokojna okolica. I to historycznie niespokojna okolica. Obecnie na szczęście jest <laughs> wszystko w porządku. Mianowicie zaczęło się już w czternastym wieku, a później druga taka fala niepokoju i zła przetoczyła się w tej okolicy w dwudziestym wieku. No jezioro jak jezioro. Około trzech kilometrów długości, około kilometra szerokości. Takie w kierunku północ-południe. Teraz akurat mamy bardzo ładną i zaciszną tutaj zatoczkę południową. Zresztą wiatr jest południowo-wschodni, także mogę sobie spokojnie z prądem płynąć i co nieco Wam opowiedzieć o tym jeziorze. Czemu tu jest taka, jak ja to określiłem, niespokojna okolica? Otóż tam, gdzieś w tamtych rejonach, zaraz tutaj za miedzą, nieopodal, jest, była kwatera wojenna Hitlera, Wilczy Szaniec tak zwany, Wolfschanz.
No to i wszyscy wiemy, co się z tym wiązało. To jezioro jest o tyle ciekawe, że ono było wykorzystywane do dostarczania wody na cele technologiczne do kwatery Hitlera. Ta woda biegła rurociągiem wzdłuż linii kolejowej. Linia kolejowa jest tam za tymi domkami, za tymi wzgórzami, to w sumie nieopodal. Można powiedzieć, że wzdłuż jeziora biegnie ta linia kolejowa do Wilczego Szańca właśnie. To jezioro połączone jest z drugim jeziorem podziemnym rurociągiem, taką rurką, <laughs> rurką, rurą wręcz, z jeziorem Siercze. O jeziorze Siercze też pisałem na jednym z moich wpisów. Też postaram się nagrać odcinek. To jest to jezioro z pięknymi zachodami słońca, z pałacykiem niesłusznie zwanym Ewy Braun, rzekomo mającej tam przebywać, ale to też jest le- legenda. Tak jak przy kanale mazurskim Uboty, tak samo tam też jest lokalną legendą. Jeśli chodzi o czternasty wiek, to nieopodal była słynna bitwa zakonu krzyżackiego z wojskami <clears throat> księcia Wicienia, Witenesa, w zależności od tego, kto i jak pisał o nim. Tutaj zakon krzyżacki starł się z wojskami litewskimi i pokonał ich w tysiąc trzysta jedenastym roku. Ta słynna bitwa pod Włopławkami dokładnie. Co roku jeszcze przed pandemią ksiądz z lokalnej parafii z Karolewa organizował bardzo taką huczną i ciekawą inscenizację związaną z wydarzeniami tamtych lat. Nawet to jezioro ma w swoją wzmiankę w kronikach Mauriniusa bodajże, niemieckiego kronikarza. Pisał on mniej więcej tak, że wojska krzyżackie pod dowództwem mistrza krzyżackiego, nie wiem dokładnie jak to można go określić, <clears throat> nie pamiętam już dokładnie, von Plek bodajże chyba się nazywał jegomość. I mniej więcej brzmiało to tak: Litwę pocięli, drugie spalili, dobytek w jeziorze utopili. Czyli to jezioro też ma swoje pięć minut w historii z czternastego wieku.
Z ciekawostek dookoła jeziora, no to tak jak już wspomniałem, jeśli ktoś chciałby zobaczyć pozostałości po kwaterze byłej wojennej Hitlera, to dosłownie rzut beretem za miedzą. Teraz powstaje też takie lotnisko, to też taka chwytliwa nazwa. E, samoloty niby Luftwaffe, tajne lotnisko trzeciej Rzeszy, Rastenburg, a po prostu kawał terenu z samolotami. W tej chwili to powstaje, w tym roku ktoś rozpoczął taką działalność. Generalnie są tu bardzo piękne lasy dookoła. Wschodni brzeg, ten, który teraz tutaj widzicie, jest zalesiony, natomiast zachodni brzeg za plecami jest odsłonięty i jest tam nowo wybudowana plaża gminna. Znaczy ona jest świeża, chyba dwa lata ma, albo półtora roku, no może za dwa lata. I w tym roku też dobudowana jest tak zwana ścieżka dydaktyczna, przyrodnicza. Także dosyć ciekawie to wszystko wygląda. Tam z kolei, e, może obrócę się w tamtą stronę, żebyście zobaczyli mniej więcej, gdzie to jest. Troszeczkę tutaj słońce będzie nam z lewej strony przeszkadzało. O, dosłownie vis-a-vis plaży gminnej jest taka dzika plaża przy kamieniu tak zwanym. No, lokalni mówią na to, jak powiedzmy jadą na tę plażę, to mówią, że jadą na kamień. Tam jest pomnik przyrody. To jest głaz narzutowy, granitowy o średnicy około dziewięciu metrów i wysokości dwóch i pół metra. Taka ciekawostka. Też taka zaciszna, zaciszny zakątek, ponieważ plaża gminna jest oblegana mocno przez ludzi, przez turystów, przez lokalną y, ludność. Natomiast tamten skrawek jest taki spokojny. Nawet jeśli dobrze człowiek poszuka i dobrze trafi na dobry dzień, to może odnaleźć w tamtych rejonach, znaczy odnaleźć, zobaczyć orła, ponieważ gniazduje tam orzeł w okolicach. O, a tu jest widok na południową część jeziora i tam za tym lasem jest jeszcze kawałeczek droga i jezioro wspomniane przeze mnie Siercze z pięknymi zachodami słońca. I co? To by było na tyle, jeśli chodzi o jezioro Mój.
Jeśli ktoś gdzieś tu w okolicach będzie bądź jest, to zachęcam zajechać, zobaczyć. Bardzo ładne jezioro w bardzo niespokojnej historycznie okolicy, a przy okazji co nieco dowiedzieć się o historii tego miejsca i poczuć tę atmosferę, bo w gruncie rzeczy ja zawsze kiedy tu jestem, to czuję pewien niepokój związany z tym miejscem, z tego względu, że strasznie dużo zła tu się przetoczyło. A będąc już w ogóle na terenie byłej kwatery Hitlera, to atmosfera jest niesamowicie gęsta, <laughs> jakby to młodzi powiedzieli. No to cóż, dziękuję bardzo za poświęcony czas, za oglądanie tego krótkiego odcinka, który miał na celu mniej więcej takie <clears throat> pokazanie, zachęcenie Was do odwiedzenia może tego miejsca albo opowiedzenia Wam o tym jeziorze. Postaram się jeszcze jakieś ciekawe ujęcia porobić na koniec filmu, także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dbajcie o swoje wiosła. Cześć!